Stacja 12. Zmartwychwstały Pan wstępuje do nieba. Chrystus zmartwychwstał, alleluja.
Prawdziwie zmartwychwstał, alleluja.
Z Ewangelii według świętego Marka.
Wreszcie ukazał się 11, gdy byli za stołem, i wyrzucał im brak wiary i zatwardziałość serca, bo nie wierzyli tym, którzy widzieli go zmartwychwstałego. I powiedział do nich: Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, ten się potępi. Tym, którzy uwierzą, takie znaki będą towarzyszyć. W moje imię będą wyrzucać demony, będą mówić nowymi językami, węże będą brać do rąk i choćby wypili coś zatrutego, nie zaszkodzi im. Będą na chorych kłaść ręce, a ci zostaną uzdrowieni. A gdy Pan Jezus to do nich powiedział, został wzięty do nieba i zasiadł po prawej stronie Boga. Oni zaś rozeszli się i przepowiadali Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi i potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły.
Najpiękniejszy kierunek w naszym życiu to niebo. I dlatego Jezus mówi: idźcie i głoście. I od razu wstępuje do Ojca i pokazuje nam, co mamy głosić. A mamy głosić nie to, co jest ziemskie, ale głosić miłość, która jest z nieba. To jest cel naszego życia. Jezus jest najpiękniejszym znakiem, który prowadzi cię do nieba. Niech Jego miłość prowadzi cię. Bo najpiękniejszy i najważniejszy kierunek, jaki tylko możemy wybrać, to właśnie niebo.